To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o realiach równości płci na rynku pracy.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Dzień dobry, ja się nazywam Anna Zaleska, a ze mną dzisiaj jest ekonomistka, wiceprezeska Instytutu Badań Strukturalnych, profesorka Szkoły Głównej Handlowej Iga Magda. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotkałyśmy się, bo będziemy rozmawiać o perspektywach dla mm, równości płci. Wydaje się, że dzieje się całkiem sporo, o tym za chwilę, ale zanim o tym, spróbujmy krótko podsumować, w jakim punkcie jesteśmy teraz. Gdybyśmy się miały kierować indeksem równości płci, takim indeksem robionym przez Europejski Instytut Równości Płci co roku, to Polska jest na osiemnastym miejscu w Unii Europejskiej. I przy rozbiciu tego indeksu na obszary praca i pieniądze, to jesteśmy nawet troszeczkę wyżej. Co możemy się z tego indeksu dowiedzieć? Jak pani go interpretuje i jak pani myśli, w jakim miejscu jesteśmy?
Tak, ten indeks jest takim ciekawym no, metodą pokazywania równości czy też nierówności płci w Unii Europejskiej. I tak, jak pani powiedziała, przygotowany jest przez Europejski Instytut Równości Płci. On siłą rzeczy jest bardzo uproszczony, bo trudno jednak zmierzyć szczegółowo w ten sam sposób wszystkie kraje i różne wymiary, które chcemy uwzględnić. Natomiast nawet przy takim uproszczeniu no widać, że ta Polska pod względem takiego szeroko rozumianej równości płci w różnych obszarach jest no, troszkę poniżej średniej unijnej, tak? Więc to naprawdę nie jest ani dobrze, ani źle. Natomiast jak spojrzy się głębiej w te różne wymiary, które są mierzone, do czego zachęcam, bo to jest bardzo ciekawa lektura, okazuje się, że najlepiej tak naprawdę Polska wypada pod względem zdrowia kobiet i mężczyzn, przepraszam, zdrowia kobiet, w tym sensie, że jest to, są różne miary tam uwzględniane, ale najważniejsze znaczenie ma długość życia. I tak naprawdę Polki już dawno temu pod względem średniej tą długość życia osiągnęły na takim samym poziomie jak średnio w Unii Europejskiej i tak naprawdę to mężczyźni są do tyłu i żyją krócej. Więc to pokazuje też istotę tego zestawienia, że tak naprawdę bardzo często trudno ją zinterpretować, no bo to, że mężczyźni żyją krócej, wcale nie jest dobrym osiągnięciem, prawda? Więc jakby zmniejsza to lukę w stosunku do kobiet znacząco, natomiast no to, to wcale nie jest dobra wiadomość, więc z takim dystansem podchodzimy do tej miary, jak coś tam po, po, natomiast chcąc ją bardziej interpretować, należy jednak wejść trochę głębiej. Tak jak pani powiedziała, jest, jest całkiem nieźle, jeżeli chodzi o pieniądze i dochody kobiet. Tutaj no to znowu jest uproszczenie, ponieważ wynika w głównej mierze z tego, że patrząc na lukę płacową, patrzymy na taką średnią lukę płacową, która znowu w niewielkim stopniu odzwierciedla prawdziwe różnice w płacach kobiet i mężczyzn na tych samych stanowiskach, bo ona uwzględnia tylko średnią lukę płacową.
E, jeżeli chodzi o te właśnie ciekawostki w tym indeksie, no to jeszcze jest taka, że także pod względem czasu, który mają dostępne kobiety, jesteśmy dosyć, e, e, jakby powyżej średniej unijnej. To wynika, jakby to przekłada się na to, że Polki generalnie mają więcej czasu zarówno na obowiązki opiekuńcze, to znowu niekoniecznie jest dobra informacja, ale także na aktywność społeczną, co już brzmi lepiej.
To porozmawiajmy może o tych szczegółach też w obszarze właśnie rynku pracy, dlatego że przyszły rok to jest kwestia wejścia dwóch, wydaje się, istotnych zmian w prawie. Pierwsza to są przepisy związane z jawnością wynagrodzeń, które też bezpośrednio mogą mieć związek z tą luką płacową. Jak pani ocenia wdrażanie tych przepisów związanych właśnie z jawnością płac?
Trudno cokolwiek docenić, ponieważ to się tak naprawdę jeszcze na dobre nie zaczęło, chociaż czasu jest coraz mniej. Było sporo spotkań w ministerstwie, wiem, że ministerstwo nad tym pracuje, chociaż z drugiej strony też miałam pewne jakby informacje, że, że to trochę zastopowało, więc nie wiem, gdzie jesteśmy tak naprawdę. Polska ma czas do, Polska jak i wszystkie inne kraje europejskie, mamy czas do końca czerwca przyszłego roku na wdrożenie przepisów, które będą odpowiadały temu wymogom tej, tej, tej dyrektywy. No, wydaje się, że jesteśmy coraz bardziej, powinniśmy przyspieszyć, a tego nie widać, więc tak naprawdę firmy, pomimo tego, że rośnie świadomość tego, że muszą się przygotować i wiedzieć, jak policzyć tę lukę w swoich firmach, to tak naprawdę nie mają ciągle żadnych wskazówek, jak dokładnie te wymagania mają wyglądać, a tam jest bardzo wiele szczegółów, które są naprawdę istotne.
Mówi Pani o liczeniu luki płacowej. Czy firmy to powinny robić? I jak to robić? Bo to nie, nie wynikałoby bezpośrednio z przepisów, a rozumiem, byłoby kluczowe dla przeciwdziałania luki płacowej, czyli powiedzmy to jest różnica pomiędzy tym, ile zarabiają kobiety, a ile zarabiają mężczyźni.
Tak, no więc firmy na razie jakby nie, nie liczą tej luki w taki sposób obowiązkowy, ponieważ nie wiemy jeszcze, jakie, jak ją policzyć. To znaczy w dyrektywie są pewne szczegóły dotyczące tego, których wskaźników użyć, natomiast ciągle nie ma wytycznych krajowych, a to oczywiście ma znaczenie dla tego chociażby, co to znaczy wynagrodzenie, jakie składowe wynagrodzenia przyjąć, tak? Czy, bo to oczywiście ma duże znaczenie też dla samej luki, bo mężczyźni częściej mają różne dodatki do, do wynagrodzeń i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę firmy czekają na wytyczne ministerstwa, które to ministerstwo ciągle ich nie opublikowało. Weszło, wszedł w życie tylko, znaczy wejdzie w życie. Uchwalono ustawę o tym, że powinny być jawne widełki wynagrodzeń w procesach rekrutacyjnych i te przepisy mają wejść w życie pod koniec grudnia. Natomiast no, one też są dosyć takie ogólne, więc też przypuszczam, że firmy będą miały sporo zapytań do tego właśnie, jakie wynagrodzenia, co to do końca znaczy i jak to uwzględniać. Więc tak krótko mówiąc, mamy dużo oczekiwań co do samej dyrektywy i wdrażanych przepisów, ale jednocześnie trochę takiego jeszcze stanu niewiedzy, jak to wszystko będzie wyglądało. Co jest oczywiście niekorzystne dla firm, no bo najgorsza jest niewiedza.
To tak przewrotnie zapytam, czy badacze wiedzą, jaka jest luka? Bo um, też no, różnie się na nią patrzy. Mówimy o tej luce nieskorygowanej, czyli takiej najbardziej ogólnej i ona zdaje się wynosi siedem i osiem procent według Eurostatu dla Polski, ale zawsze jest bardzo krytykowana, że ona tak naprawdę niewiele nam mówi. To czy badacze to wiedzą?
Badacze wiedzą, tak, mają całe mnóstwo i źródeł danych takich ogólnokrajowych zbieranych przez G U S, z których korzystają, żeby policzyć właśnie te różnice w płacach z uwzględnieniem tego, żeby to były porównywalne stanowiska, porównywalne osoby, mężczyźni i kobiety. Więc jakby tutaj po naszej stronie problemu nie ma, no ale to, to nie o to chodzi, bo to, że to można policzyć i opublikować, to już od dawna pokazujemy i też dyskutujemy, pokazujemy, że właśnie ta liczba osiem procent mniej więcej surowej luki płacowej mocno różni się od piętnastu do dwudziestu procent, które widzimy w takich skorygowanych wynagrodzeniach i porównywalnych wynagrodzeniach kobiet i mężczyzn. Więc jakby to wiemy, no teraz jest jednak pora na to, żeby konkretne firmy po, po kolei mogły policzyć tę lukę, policzyły ją u siebie, no bo to nie tylko jest to obowiązek, ale też ma pewne korzyści wizerunkowe chociażby dla, dla tych firm, więc to jest ważne. Natomiast no, jeżeli chcemy, żeby to było sensowne, potrzebujemy wytycznych i wskazówek dla firm, jak dokładnie powinny do tego podejść.
Czy same te przepisy o widełkach płacowych y, ujawnianych w ogłoszeniach o pracy, y, czy one same mogą mieć jakiś wpływ na zmniejszanie tej luki płacowej, czy to jest nie tędy droga?
Mogą i to kolosalne. Uważam, że to jeden z ważniejszych punktów tych, tych zmian, na które czekamy, bo tak naprawdę mm, już wiemy z różnych danych, właśnie tych, którymi dysponujemy, że już wchodząc na rynek pracy kobiety zarabiają dziesięć, a nawet piętnaście procent mniej niż mężczyźni i to wynika w głównej mierze z tego, że mając świadomość, że jest luka płacowa, że kobiety zarabiają na rynku mniej niż mężczyźni, wiele z nich już informując o oczekiwaniach dotyczącej pierwszego wynagrodzenia, antycypuje tę lukę płacową i jakby ma niższe oczekiwania płacowe, co oczywiście jest absurdalne i też z ekonomicznego punktu widzenia zupełnie nie, nieracjonalne. Natomiast pytanie o to, jak właśnie będą interpretowane te uchwalone przepisy, czy one faktycznie będą wzmacniały tą świadomość tego, ile się w danej firmie płaci, tudzież no, w jakim momencie to, to wynagrodzenie będzie podawane. Tego, to jest jakaś tam jedna z niejasności, którą podnoszą e, zajmujący się tym tematem autorzy.
Druga taka unijna zmiana, która nas powinna czekać w przyszłym roku, to jest dyrektywa związana z obecnością kobiet w zarządach i radach nadzorczych dużych spółek, choć od razu zastrzegę, mowa jest tam o płci niedoreprezentowanej, więc gdyby się zdarzyło tak, że w zarządzie i w radzie byłyby same kobiety, to tak, <laughs> to wtedy trzeba byłoby też znaleźć miejsce dla mężczyzn.
Tak, tak, dokładnie. <laughs> Może kiedyś.
Ale w obecnych realiach wiemy, że chodzi o to, żeby było więcej kobiet. Tu wydaje się, że jesteśmy jeszcze bardziej spóźnieni, ponieważ Unia Europejska chciałaby, żeby te przepisy weszły w życie, ale to znaczy, żeby te spółki już realnie miały te bardziej równościowe zarządy i rady nadzorcze, a tej ustawy jeszcze w ogóle nie mamy nawet na etapie decyzji rządu.
Co pani myśli o tym rozwiązaniu i jakie tutaj ewentualnie są kamienie, o które możemy się potknąć?
No tak, chyba nikt już nie ma wątpliwości, że jesteśmy spóźnieni, jeżeli chodzi o tę dyrektywę. Od czerwca przyszłego roku firmy powinny już mieć wdrożone to rozwiązanie dotyczące tam co najmniej czterdziestu procent udziału jednej z płci lub trzydziestu trzech procent w organach łącznie. Natomiast no, to więc to się wydaje już mocno nie, nierealne. Podkreślę jednocześnie, że wydaje się to z polskiej perspektywy bardzo istotne, bo wracając do tego indeksu, który E I G, ten instytut liczy, tam najgorzej wypadamy pod względem takiego wskaźnika, który odzwierciedla jakby siłę, to powiedziane power of women, tak, czyli tak naprawdę reprezentację kobiet na różnych szczeblach władzy. I jesteśmy w samej końcówce krajów unijnych, jeżeli chodzi właśnie o obecność kobiet w ministerstwach. Te zdjęcia kilku panów i ani jednej kobiety są realne, ani w samorządach, ani w zarządach spółek i w radach nadzorczych, więc jest kiepsko i to wydaje się z polskiej perspektywy bardzo ważne, żeby te rozwiązania weszły w życie, no ale wydaje się, że daleko do tego. Mamy takie jednak doświadczenie, że jeżeli chodzi o wdrażanie ważnych dla rynku pracy dyrektyw, to jakoś kiepsko to idzie. Dyrektywa Work-Life Balance też była opóźniona przynajmniej o jakieś półtora roku, dwa lata. Więc wygląda też na to, że tutaj też będziemy mocno spóźnieni.
A czy teraz widać już efekty tej właśnie dyrektywy Work-Life Balance? Jakie tutaj są trendy?
Ekonomicznie powiedziałabym, że nie mamy takich twardych analiz porządnych, metodologicznych, które by jednoznacznie powiedziały, że tak, ten efekt, który widzimy, to jest work-life balance. Natomiast jak się spojrzy na to, jak wygląda odsetek ojców korzystających z urlopów rodzicielskich, on bardzo ładnie, bardzo szybko rośnie do góry, więc no to, to raczej można przypisać właśnie wejściu w życie tej, tej dyrektywy i tych rozwiązań, które powodują, że jeżeli ojciec nie skorzysta z tego urlopu, to ten urlop mu przepada. Więc, więc to jest jakaś taka bardzo pozytywna zmiana, którą już obserwujemy i mamy nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Chciałam też zapytać o takie rzeczy, które są mniej skonkretyzowane, ale coraz częściej się o nich dyskutuje, choć nie wiem. Moje pytanie brzmi, jak często dyskutuje się o nich w firmach i w jakim stopniu na agendę firm wchodzą takie tematy na przykład jak menstruacja czy menopauza.
Nie wiem, zupełnie szczerze powiem, że nie mam pojęcia. Znaczy na pewno w takich kuluarowych rozmowach jest, jest tych rozmów sporo, natomiast nie widziałam żadnego opracowania, które by podnosiło ten temat jakoś bardziej szczegółowo, czy też próbowało to skwantyfikować, policzyć, ile firm w ogóle się tym zajmuje. Traktuję to bardziej jako taką, może nie ciekawostkę, no ale jednak bardzo ważne rozpoczęcie tematu debaty na takie zagadnienia, które dotyczą, jednak dotyczą wyraźnie zdrowia połowy osób pracujących, tak, więc kobiet, i, i są istotne. One są istotne też w kontekście tego, że no właśnie demografia, że będziemy potrzebować tych kobiet coraz więcej, że jak się spojrzy na ostatnie dwadzieścia lat, to tak naprawdę to głównie zatrudnienie kobiet rosło w, w Polsce, więc to jest bardzo ważne i takie właśnie tematy jak Menopauza, jak menstruacja, są istotne z perspektywy chociażby zachęcania kobiet do tego, żeby wchodziły na rynek pracy i, i miały świadomość, że są też rozwiązania, które im pomagają na tym rynku pracy i dbają o zdrowie, o czym się bardzo dużo mówi, czy coraz więcej mówi.
A jak pani ocenia na przykład takie rozwiązania jak urlop menstruacyjny?
No znowu to diabeł tkwi w szczegółach, jak to będzie rozwiązane, tak żeby to, to trzeba tak zaprojektować, żeby z jednej strony nie, żeby sprzyjało faktycznie kobietom w trudniejszych momentach i, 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 i pozwalało skorzystać z jakichś takich rozwiązań, które je wspierają, no ale z drugiej strony, żeby to nie była sytuacja, w której no jest, jest pole do nadużyć i te nadużycia są widoczne, więc jak, jak z każdą polityką ona zawsze komuś pomaga, ale niestety komuś innemu wtedy często, często szkodzi i warto to jakoś tam wycyzelować. Nie mam gotowych rozwiązań, rozwiązań natomiast no czuję, że z takiej samej perspektywy właśnie zachęcania kobiet do tego, żeby na tym rynku pracy były, to to jest dobre rozwiązanie.
Z jednej strony mówimy właśnie o zachęcaniu kobiet do aktywności zawodowej, o tym, że ten wskaźnik się zwiększa i że on się zwiększa konsekwentnie. Ale też ja mam takie poczucie, że ta dyskusja właśnie o menstruacji, czy o menopauzie, czy o zdrowiu to jest jakaś taka dyskusja, która częściej bardziej jest postrzegana w kontekście na przykład różnorodności, inkluzywności i polityk D E I, a te były pod taką krytyką i odstrzałem zapoczątkowaną przez Donalda Trumpa. Czy w pani ocenie ten odwrót jest jakoś widoczny w, na polskim rynku pracy? Czy to nie miało znaczenia?
To znów tylko jakieś takie kuluarowe rozmowy i odsłuchy na ten temat. Wydaje się, że sporo firm przyjęło taką strategię przeczekania, w tym sensie, że z jednej strony nie wyciągamy tego na wierzch, nie chwalimy się, może mniej robimy, nie wiem, konferencji czy eventów, które pokazują, co, co robimy, natomiast no, robimy swoje i to wsparcie dla osób z różno, dla różnorodności, ono jest ważne, jest potrzebne i ciągle jest wdrażane. Niekoniecznie głośno i wszystkim o tym informujemy, żeby właśnie nie, no ten backlash taki, który gdzieś tam obserwujemy, no, jest istotny i nie chcielibyśmy, żeby on nabierał na sile.
Hmm. A opóźnienia związane właśnie z wprowadzaniem tych przepisów, o których rozmawiałyśmy, ale też tak jak pani powiedziała, że te przepisy związane z rynkiem pracy w ogóle jakoś tak wolniej wchodzą. To z czego to wynika? To jest tak, że nasi rządzący nie uważają, że to jest ważne, nie dostrzegają tej wagi. Jak pani to obserwuje na przestrzeni lat?
Wydaje mi się, że z jednej strony to jest oczywiście pewne ograniczenia po stronie administracji publicznej. Każda zmiana rządu powoduje jakąś tam wymianę pracowników i taki kapitał osób, które się tym zajmowały tematem, gdzieś się zmienia i jest, jest ograniczony. Więc nie widzę w tym złej woli, tylko no po prostu takie kwestie tego, jak to jest zorganizowane i że ten proces legislacyjny no jest, jest długi. No on też siłą rzeczy jest, jest trudny, prawda? Jest wiele wątków, które są uwzględniane. Polska nasza też ma bardzo słaby dialog społeczny w ogóle, tak?
Te rozmowy między partnerami społecznymi w Radzie Dialogu Społecznego są mocno ograniczone, co też nie sprzyja wdrażaniu różnych rozwiązań, bo one tak naprawdę łatwiej byłoby je wypracować w ramach Rady Dialogu Społecznego i przedstawić gotowe rządowi, niż tak sytuacja, w której jesteśmy, że rząd przygotowuje jakieś tam przepisy, później ktoś się z nimi zgadza, nie zgadza, jest, jest długa dyskusja i tak naprawdę to wszystko opóźnia ten proces.
Mhm. Jest Pani w kapitule konkursu Równowaga. To jest taki konkurs, który właśnie ma wspierać równość w firmach. I chciałabym też zapytać, czego będziecie szukać w tym konkursie, właśnie w tych realiach, w których jesteśmy? I co jest jakby najistotniejsze w tej chwili, żeby można było mówić, że firma lub organizacja lub instytucja realizuje tę równość i ją wspiera?
Tak, więc ten konkurs ma w sobie kilka komponentów, na które patrzymy, więc patrzymy na płace, to jest ten temat, którym ja się zajmuję, no ale patrzymy też na wsparcie właśnie dla rodzin, dla awansów, różnych wymiarów, które dotyczą sytuacji kobiet na rynku pracy i w zatrudnieniu na rynku pracy w szczególności. I to, czego szukamy, to tak naprawdę z jednej strony wdrożone rozwiązania, które właśnie sprzyjają kobietom na różnym etapie szczeblu życia zawodowego, kobiet młodych, które częściej, które dopiero wchodzą na rynek pracy, później takich, które najczęściej zakładają rodzinę i, i potrzebują wsparcia w tym okresie. No i też w późniejszych latach właśnie patrzymy chociażby na to wsparcie dla zdrowia, dla profilaktyki zdrowotnej, które są bardzo, bardzo ważne. Szukamy firm, które wdrażają u siebie takie rozwiązania, które właśnie chociażby z, z perspektywy płac na przykład pokazują większą transparentność procesu wynagradzania, które też uwzględniają właśnie to, że kobiety częściej mają przerwy w życiu zawodowym i to często ma negatywny wpływ na ich wynagrodzenia i tak naprawdę więc różnych rozwiązań, które są, nie funkcjonują jako rozwiązania legislacyjne ogólnopolskie, ale które są przez te firmy celowo, dobrowolnie wdrażane, tak po to, żeby właśnie pokazać chociażby, że się docenia wszystkich pracowników i pomaga wszystkim pracownikom, bo to też służy oczywiście samemu przedsiębiorstwu, że ma pracowników, którzy wracają po przerwie, są zaznajomieni z tym, jak firma pracuje i to oczywiście obniża inne koszty, więc z takiej ekonomicznej perspektywy te rozwiązania też są bardzo pożądane.
Tak jak Pani o tym mówi, to właściwie miałam taką myśl, że wiele zależy od takiej jakiejś wewnętrznej wrażliwości firmy, ale to czasami, czasami może być po prostu wrażliwość prezesa, prezeski, kierownictwa czy menadżerów. Czy są jakieś takie prawidłowości, które sprawiają, że firma jest bardziej otwarta właśnie na wspieranie równości?
Pamiętajmy, że tak naprawdę nasze doświadczenie i to, czym się teraz, że to doświadczenie i współpraca z różnymi firmami, no to jednak częściej jest bardzo wybrana grupa firm, tak? To są najczęściej firmy duże, które mają duże działy zarządzania zasobami ludzkimi i, i które bardzo często mają też firmy matki w krajach Europy Zachodniej, gdzie pewne rozwiązania są już bardziej standardowo przyjmowane, więc one z, z tego czerpią. Więc jakby no to, to jest jednak silna, tak powiedzielibyśmy ekonomicznie, selekcja tych firm. No ale jednocześnie one pokazują to, jak można postępować innym firmom, są takim właśnie wzorcem postępowania. Jakby wierzymy w to, że taki jest spillover, tak, tych takich rozlewanie się tych pozytywnych efektów i tych pozytywnych doświadczeń. Bo tak jak pani powiedziała, że z jednej strony to oczywiście jest dobra wola i wrażliwość kierownictwa przedsiębiorstwa, ale też, tak jak powiem, to też ma swój zysk ekonomiczny, więc on może jest bardziej trudny do oszacowania, może jest bardziej długookresowy, ale to, to też ma znaczenie.
To na koniec zapytam jeszcze, czego by Pani sobie życzyła? Czy też jakie, jakie działania, czy jakie wydarzenia uznaje Pani za najważniejsze dla równości płci w przyszłym roku?
No myślę, że jednak ta dyrektywa o jawności płac i jej wdrożenie to będzie taki najważniejszy element. Jestem bardzo ciekawa, w jaką stronę będzie zmieniała się sytuacja na rynku pracy w Polsce, bo z jednej strony mamy bardzo niskie bezrobocie i bardzo już ograniczone zasoby pracy. Z jednej strony pojawiają się głosy, że musimy po prostu więcej migrantów jeszcze ściągać. Z drugiej strony, że mamy jednak zasoby pracy niewykorzystane w, w Polsce, tak? Ciągle kobiety po pięćdziesiątym piątym roku życia to są osoby z niepełnosprawnościami. No i na ile będziemy gotowi, żeby właśnie wdrażać różne, różne rozwiązania, które będą pomagały tym osobom wejść na rynek pracy. Więc to właśnie, czy to będzie bardziej kierunek migracji, czy bardziej sięgania do lokalnych zasobów, zobaczymy.
W takim razie zobaczymy i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.